Hej wszystkim, mam na imię Martyna i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Szczególnie serdecznie po tak długaśnej, naprawdę długaśnej przerwie. Nie było mnie chyba z Wami ze 3 tygodnie i się trochę odzwyczaiłam od nagrywania, jeśli mam być szczera. Byłam trochę w Polsce i po prostu nie miałam czasu. Jak widać, zrobiłam sobie nową fryzurę. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Jeżeli tak, to oczywiście bardzo proszę o kciuki w górę albo krótki komentarz, że fryzura jest ok. Jak nie, to postaram się coś w niej zmienić po prostu. Czekam na Wasze sugestie. A tymczasem do rzeczy, bo przychodzę tutaj z Wami, do Was z rzeczami z AliExpress. Standardowo, jak zawsze, są to zakupy z Chin. Także nie przedłużam, nie przeciągam tego otwarcia. Zaczynamy. Tak może oto zacznijmy od takiej większej paczki, ponieważ nie jest napisane, tutaj jest zaklejone to, co tutaj do mnie przyszło i nie wiem, co to jest. Tak starałam się wyczuć, ale zupełnie nie kojarzę. Nie wiem. Także otwieram sobie swoją niespodziankę. Przepraszam, jak zawsze tutaj oczywiście musi być ze mną kot, jak żeby inaczej. Tak, no idź dalej, kontynuuj swój chód. Tośka. Tam, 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 tam. A teraz widzę, że przyszła nawet z potwierdzeniem nadania, także fajnie. Zawsze jest to pewniejsza przesyłka. Okej, to jest dziwne, ponieważ w jednej paczce mam kolejne paczki. Okej. <laughs> Niespodzianka. <laughs> Super, mam jeszcze trzy paczuszki w jednej paczce. Okej, to miło, dlatego chyba nie wiedziałam, co tutaj jest. Okej, każda jest oddzielnie zaadresowana. Nie wiem, co tutaj się przydarzyło, czemu to do mnie w ten sposób przyszło, bo na tutaj tej pojedynczej również jest mój adres. Dziwne rzeczy, dziwna sytuacja, naprawdę. Pierwszy raz mi się coś takiego zdarzyło. Mieliście już coś takiego? Ja nie. Okej. Tu są kolczyki. Jakby jeszcze nie było mało kolczyków, to sobie dokupiłam kolejne. Z tego co pamiętam, były to kolczyki w super jakiejś promocyjnej cenie. Oczywiście napiszę Wam to tutaj na filmiku, cenę łączną zamówienia. Były one chyba z polecenia z jednej z grup na Facebooku. I są to takie bardzo ładne, moim zdaniem, kolczyki. Szczególnie podobają mi się te kwiatuszki oraz te motylki. Mam nadzieję, że Wam również się któreś podobają. Może tak przymierzę sobie po kolei, żeby Wam pokazać wielkościowo, jak one wyglądają. Zaraz mi uszy poodpadają, albo prędzej kolczyki się połamią, bo ten metal nie jest zbyt sztywny, że tak powiem. Tu jest ten pierwszy, kółko takie zakręcone. Fajne, fajne, lubię kółka. Fajnie wyglądają. Okej. To ten.
Co by tutaj? Następne te ala perełki. Wyglądają tak. Nie będę już zapinać, tylko po prostu wielkościowo jak to wygląda. Też fajne. Jeszcze później zobaczę w lusterku, jak to wygląda, bo na tym podglądzie mało co widzę. Ale wydaje mi się, że spoko. Wiecie co? Już mi motylek się odłamał. Nic nie zrobiłam, przysięgam sobie, tak sobie tutaj leży. Widzieliście, że nawet przecież nic nie stopowałam, nic. Zaraz to naprawię, bo tutaj wypadło po prostu z tego łączenia jakby kolczyka i motylka. O, już wsadziłam z powrotem. Okej. O Jezu, nie wiem. Zawsze właśnie jak te kolczyki dostaję, to tak mam mieszane uczucia przy zamawianiu, dlatego zawsze zamawiam, jak jest jakaś promocja, ponieważ nigdy nie wiadomo, co to za metal będzie. No i tak jak właśnie mieliśmy próbkę, bardzo szybko się lubi rozpaść. Okej, nie wiem, jak zdjąć te kolczyki. Aha, dobra, one się tak rozpinają. Podobają mi się te motylki. Sympatyczne, o. Fajne. Bardzo fajne. Podobają mi się. Strasznie lekkie, naprawdę są tak leciutkie, w ogóle ich nie czuć. Co my tu jeszcze mamy? Takie ala guziki, bo dosłownie przypomina mi to guziki. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Przypomina mi to dosłownie guzik. <laughs> Bardzo małe. Wszystkie są super lekkie, naprawdę czuć, że to jest dość taki metal, bardziej jak plastik, a nie metal, więc... Ale naprawdę były bardzo tanie, ale wyglądają generalnie dość porządnie, gdyby nie to, że są naprawdę super lekkie. To mogę Wam powiedzieć. Jeszcze mam te właśnie kwiatuszki. Chwilkę, bo to jest wszystko tak przyczepione. Jak ma się trochę dłuższe paznokcie, to to jest naprawdę ciężko. O, jak to zrobić, żebyście mogli zobaczyć. Nałożę na ucho, to może wtedy będzie lepiej widać. O, sympatyczne. Też ładne, też mi się podobają. No. No i te takie zwykłe perełki, kuleczki, zaraz Wam również pokażę. Jak wszystkie, to wszystkie, a co tam? O, już ucho mnie piecze, ale to bardziej do tego wkładania i wyjmowania tych kolczyków, nie to, że są jakieś strasznie bardziej tandetne niż normalnie. Nie, nie, nie. To ja nie mam uczulenia, nie mam żadnego nigdy problemu, więc jeżeli chodzi o kolczyki, to jak najbardziej. Jeżeli ktoś nie ma uczulenia, to jak najbardziej mogę śmiało polecić. Fajny zestawik. Dość szybko naprawdę przyszło, już nie pamiętam dokładnie ile, ale myślę, że to około 3 tygodni trwało, więc nie jest to długo jak na Ali. No i teraz mam drugą paczuszkę z tej jednej paczki.
Mam nożyczki, ale po co? Jasne. Nie ma problemu. Okej, gadki. Wiem, że już Wam raz pokazywałam majtki, ale zamówiłam kolejny raz. Jak szaleć, to szaleć. Majtek nigdy za wiele. Nie wiedziałam, że to wszystko idzie od jednego sprzedawcy. To jest naprawdę... O, jeszcze coś do mnie przyszło. To jest niespodzianka, że to wszystko jest od jednego sprzedawcy. Przyszła do mnie taka bransoletka czerwona, dodatkowo gratis. Z takim tutaj drewienkiem na końcu, listkiem. Raczej standard, jeżeli chodzi o AliExpress, to już chyba nie pierwszy raz jak dostaję coś takiego. No i tutaj mam majciochy. Takie majtki. Wzięłam rozmiar XL, chyba największy z możliwych. Mam nadzieję, że będą... O, fajnie się rozciągają. Naprawdę spoko. Wziąłam taki brudny róż kolor. W ostatnich, jak patrzyłam, to właśnie dopiero po fakcie zobaczyłam, że one mają metkę w środku, więc teraz tego błędu nie postaram się właśnie nie popełnić. Jest to 95% bawełna i 5% spandex. Naprawdę tamte nosi się super, nic się z nimi nie dzieje, także jak najbardziej mogę polecić, jeżeli ktoś szuka. Podlinkuję Wam ten film do ostatniego filmiku, podlinkuję Wam link do ostatniego filmiku, żebyście mogli sobie zobaczyć. Tutaj mam taki kolor granatowy i kolor szary. Nie wiem, tu jest taki szaro-oliwkowy kolor, nie wiem, coś w ten deseń. Jeszcze tylko sprawdzę, czy one są względem siebie równe, bo ostatnio czarne były dużo mniejsze. No i tutaj jest bardzo podobna sytuacja, że te granatowe są ciut, ciut, tak centymetr krótsze od tych oliwkowych, a różowe, już Wam mówię, tak, różowe są równe z granatowymi, a oliwkowe są jakby najdłuższe, także nie wiem, wszystko jest jednego rozmiaru, no ale jednak nie tylko na aukcji, bo w rzeczywistości są troszeczkę różne, dlatego zawsze trzeba sprawdzić, żeby później nie było niespodzianki. Jeżeli któreś są po prostu dużo, dużo się nie zgadzają z tymi, jakby odbiegają od pozostałych, tak jak miałam w przypadku ostatnio tych czarnych, trzeba założyć spór i dostaniemy zwrot pieniędzy jako towar, który nie jest zgodny z opisem po prostu. No, bo jednak przy tamtych czarnych była naprawdę duża różnica w rozmiarze. Nawet nie próbowałam ich na siebie wciskać. <laughs> A tutaj mam coś, co mnie poniosło, jak zamówiłam, bo zamówiłam to za chyba 16 centów. Jest to taki do, jak to powiedzieć, jak podlewamy coś, w sensie nawet nie podlewamy, właśnie żeby nie trzeba było podlewać. Tutaj wkręcamy butelkę z wodą, wtykamy to w doniczkę, a to nie wiem, po co to jest. Żeby zatkać? To jest odpowietrzenie, ok. Czyli jeżeli Tylko nie wiem, po co to z dwóch stron. Jeżeli ktoś ma jakiś pomysł, czemu to jest dwustronne, to bardzo proszę o podpowiedź. Dobra, naprawdę już nie wiem, po co to jest. Jeżeli ktoś ma jakiś pomysł, to napiszcie mi, co? Bo nie wiem dlaczego. To jest na pewno odpowietrzenie. Jeżeli to się zatka w całości, no to woda nie będzie nam lecieć, tak? Ale czemu to jest i tu, i tu, i to się jeszcze rozkręca i tu też jest dziura wtedy. I jeszcze taki pipek tutaj. To już ponad moje siły, nie mam pojęcia. Jeżeli ktoś ma jakiś pomysł, to bardzo proszę. To było bardzo taniej, temu to zamówiłam. Niestety nie można było dwóch sztuk zamówić. Trochę szkoda. Później zajarzyłam, że to jest w ogóle na butelkę z wodą, także nie wiem, czy będę z tego korzystać, czy nie. Tam coś w ogóle jest? Jakaś dziurka? Tutaj nie ma dziurki, albo jest bardzo mini, naprawdę, nie wiem. Dobra, później będę to rozkminiać. Takie małe coś. Pomyślałam, że zobaczę. No i sobie zobaczyłam. Okej. To by było na tyle, jeżeli chodzi o tą jedną paczkę. Staram się dzisiaj spieszyć z tym otwieraniem rzeczy, bo wiem, że jednak dużo ludzi woli jednak, jak te filmiki są zwięzłe i takie treściwe, więc dlatego dzisiaj staram się to tak szybko omawiać. Jeżeli coś jest niejasne, to bardzo proszę o pytanie, o komentarz, to z chęcią na niego odpowiem. Także teraz przejrzę następną rzecz, tak dokładnie. Wiem, co to jest, bo czuję. I mało tego, mam tutaj drugą paczkę z tym samym, bo też czuję. Za jedną z nich, nie wiem za którą, otrzymałam już zwrot pieniędzy, ponieważ naprawdę nie przychodziła do mnie długo, bardzo długo, więc wystąpiłam o zwrot kasy, ale dostałam obie. Także jedna będzie dla mojej mamy. I uwaga, jest to szczota do włosów. Tak, szybko. Jest to szczotka do włosów, któraś jest oryginalna z polecenia z grupy. Nie wiem, która niestety, jak uda mi się to dopatrzeć na mojej aplikacji, to dam Wam znać, podpiszę, która to jest oryginał, która nie. A, to jest oryginał, jest podpisana. Nawet nie muszę się doszukiwać. Ta szczotka kosztowała około 5 euro, z tego co pamiętam, razem z wysyłką. O, jakie ma tutaj słitaśne takie serduszeczka na tutaj. O, to są wszystko takie cini mini serduszka. Bardzo słodka. Okej, dla porównania od razu wezmę tą drugą szczotkę, tą nieoryginalną bodajże, tak mi się wydaje, że nie zamówiłam oryginału. Ale to się zaraz jeszcze wyjaśni. Może też jednak zamówiłam oryginał, nie wiem. Już nie pamiętam, naprawdę to było dawno, dawno temu. Opa, no to nie jest oryginał, tak. Zdecydowanie, bo widzę już nawet jest trochę inaczej wykonana.
Tak. Nie ma tutaj podpisu, gdzie ta czerwona właśnie ma. Ale tak generalnie też ma tutaj serduszka takie zrobione. Też jest mięciutka rączka, fajna. Wielkościowo, jak jest wielkościowo? Wielkościowo jest identyczna, dokładnie taka sama. Tutaj to wszystko jest tak samo wykonane, też jest taka szczecinka. Te ząbki są na takich, nie wiem jak to powiedzieć, na takich żyłkach trochę, nie wiem jak to opisać, bo one są takie przezroczyste, naprawdę. Bardzo mięciutkie, to jest wszystko super miękkie. I powiem Wam szczerze, teraz jak byłam w Polsce, to u mojej moja siostra cioteczna albo kuzynka, w każdej części Polski mówi się na to inaczej, ma jedną z takich szczotek właśnie zupełnie, nie wiem, chyba nie ma oryginalnej, już nie pamiętam, ale spróbowałam uczesać się tą szczotką, to po prostu byłam w zupełnym, głębokim naprawdę szoku, bo moje włosy, które zazwyczaj, jak jeszcze zanim je zaczęłam, tak wróciłam do naturalnego wyglądu, trzeba było się z nimi szarpać naprawdę ze szczotką, to tamtą szczotką po prostu przejechałam i byłam rozczesana. Za jednym gładkim przeciągnięciem. Ja byłam naprawdę w głębokim, bardzo głębokim szoku, tym bardziej, że tamtego dnia jeszcze wiał silny wiatr i moje włosy były po prostu jednym wielkim kołtunem. Także jeżeli ktoś ma taki problem, to jak najbardziej polecam. Teraz nie wiem, jak mam Wam pokazać, że to czeszę naprawdę idealnie. Wezmę tą oryginalną, żeby nie było. Gdzieś tutaj z tyłu spróbuję tknąć. Okej. Mam trochę tego różnych takich rzeczy nałożonych w tej chwili na włosy, ale to i tak jest naprawdę. To jest jedno przeciągnięcie i one są idealne. Także jeżeli ktoś poszukuje czegoś takiego, to jak najbardziej śmiało polecam. Jest fajnie wyprofilowana, wypróbowana już przeze mnie i jeżeli się mylę i jeżeli coś jest inaczej, to oczywiście napiszę Wam tutaj na dole filmiku. To by było na tyle, jeżeli chodzi o szczotki, a teraz przechodzimy do sedna tematu, ponieważ mam tutaj paczuszkę. Jest to paczuszka PR-owa, czyli dostałam ją za darmożkę, żeby Wam pokazać i przedstawić produkt jednej firmy. Bardzo nie mogłam się doczekać, żeby... Czy faktycznie dostanę tą paczkę, czy może jednak pan mi tylko ładnie obiecuje, ale jednak faktycznie przyszła. I zaraz zobaczymy, cóż to jest. Bardzo szybko przyszła, tak gwoli ścisłości, naprawdę. Są to słuchawki bezprzewodowe. Bardzo ładnie zapakowane, naprawdę wszystko jest tutaj ofoliowane. Z tyłu mamy podpis w kilku językach. Oczywiście polskiego nie ma, no ale jest angielski, więc jeżeli ktoś zna angielski, niemiecki, to na pewno sobie poradzi. Są to słuchawki bezprzewodowe. Już otwieram i już Wam pokazuję, jak one wyglądają.
Naprawdę jest tutaj wszystko bardzo ładnie zafoliowane. Dodatkowo, tak jak widzieliście, przyszły do mnie one w pudełku kartonowym, więc nic się tutaj nie zagniotło. Wszystko wygląda bardzo ładnie, więc spokojnie mogą służyć jako prezent dla kogoś. Okej, a jeszcze tylko wam powiem tak. Tutaj są... O, okej. Tutaj tak one wyglądają zaraz po otwarciu. Naprawdę fajnie to wszystko wygląda. Bardzo ładnie jest to zapakowane. Tutaj mamy jeszcze plastik taki dodatkowy. Już go sobie wyjmę, żeby tak się wszystko nie błyszczało. Okej. Tutaj mamy tą stację ładującą. Tak, o, na magnesik fajnie się zamyka szybciutko samo. Mamy tutaj ładowarkę pod USB oraz gwóźdź programu, słuchawki. Nawet są podpisane, całe szczęście, właśnie się zastanawiałam. Jest L-ka, więc już sobie włożę do ucha i zobaczę. Coś mi ona gada do ucha. Power off, power on. Okej, dobrze siedzą w uchu, chociaż gdzieś tutaj mi uwiera coś w tej lewej. Jakiś, no tutaj, a tutaj jest coś takiego. To mnie troszkę uwiera. Ale myślę, że to jest kwestia przyzwyczajenia. Tak one wyglądają w uchu. Fajnie, dobrze trzymają. Na spacer z psem idealne, bo mi się nie będą nigdzie plątać. Za każdym dotknięciem coś tam pani w uchu mi mówiła. Muszę je rozkminić później. O, teraz się świeci tutaj na niebiesko, nie wiem, czy to widać. O, niebieski, czerwony. Coś tutaj mryga, coś się zmienia. Nie, może one są po prostu rozładowane, więc zaraz je włożę do stacji dokującej i spróbujemy je naładować. Fajnie, bo to jest wszystko na magnes, więc one same się zasysają jakby tam do środka. I o, jest jakaś setka. To znaczy pewnie, że są naładowane i nie trzeba ich ładować. Ok. Zaraz podłączę i zobaczymy, czy coś się zmienia. Jestem przy laptopie, więc mogę to zrobić od razu. Podłączyłam i nic się nie zmienia. Dobra, damy im czas.
Jest dalej na stówce. Dobra, przejdźmy na razie do dalszej części tego, co jest w opakowaniu. Bo jeszcze to jest czy instrukcja obsługi. Pewnie w takich samych językach jak tam. Z tyłu. Dobra, angielski, aha, na samym początku. <laughs> Jak żeby inaczej. Wydaje mi się, że te słuchawki są teraz naładowane. Jest to tak w ogóle firma Mix Cedar. Nie wiem, jak to przeczytać. Mixter. Coś w ten deseń. Nie wiem, czy to widać. Mam nadzieję, że widać. Pudełko jest bardzo fajne, ale jak widać już podotykałam i zostały odciski paluchów, więc tak, było bardzo ładne przy pierwszym otwarciu. Niestety już nie jest takie urodziwe, jak było. Najbardziej podoba mi się to, że jest to zamykane na magnesik i bardzo wygląda to bardzo estetycznie i bardzo stylowo. Także napiszę Wam, jak tylko uda mi się je podłączyć, czy wszystko działa, czy w ogóle samo podłączenie ich do telefonu na przykład było trudne, czy raczej wszystko poszło tak dość intuicyjnie. I oczywiście dam Wam znać, jak się w nich słucha, czy te dźwięki są fajne, czy raczej takie stłumione i jakie były ogólne moje odczucia przy użytkowaniu tych słuchawek. Także to była wisienka na dzisiejszym naszym torcie otwierania paczek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to oczywiście zapraszam Wam do polajkowania tego filmu oraz do zasubskrybowania mojego kanału. A tymczasem bardzo Wam dziękuję, że byliście tutaj dzisiaj ze mną i do następnego razu. Pa!